Witajcie, witajcie w kolejnym odcinku. Wujek kazał mi dzisiaj jechać w pole talerzować. Tutaj talerzówka stan idealny, hehe. Odpalamy i jedziemy. Widzimy się już na polu. Dojechaliśmy do pola i opuszczamy. Tak właśnie wygląda kawałek po talerzowaniu. No i dobra, jedno kółko zrobione. Jest dobrze, jedno pole zrobione. A tu muszę powiedzieć wam coś bardzo ważnego. Z trzech pól zrobiliśmy jedno, wydaje mi się, że to zmiana na plus, bo nie będzie trzeba jeździć co chwilę z innym zbożem na gospodarstwo, a tak zasiejemy całe pole na przykład owsem. Możecie napisać w komentarzach, czy dobrze postąpiliśmy z wujem, czy nie. A ja zabieram się do pracy. Nie no kurde mol, lecę do domu, bo tą siuntką to się ciężko biegi zmienia co chwilę. No to widzimy się już na polu w dużym Ursusie. Witam po krótkiej przerwie, teraz będzie szło jak świnie do koryta, hehe. Pozdrawiam Sokola, link do jego kanału jest w opisie. A teraz timelapsik.
Kiedyś to ci były wesolutkie czasy, mleka, miodu opór nie zbrakło kiełbasy.
Świniaki nam rosły, miło było patrzeć, kto by tam się martwił o pyry czy tasze.
Dumna gospodyni.
Tamten kawałek już zrobione, teraz tylko talerzować po orce.
Będę musiał porozmawiać z wujem na temat traktora, bo jak widzicie brakuje ciągnika pomiędzy sześćdziesiątką a szesnaście czternaście. Ja bym chciał jakieś starsze modele. Mam nadzieję, że ktoś w Szpakowie będzie sprzedawał takie stare traktory. Jak wrócę do domu, to zapytam wujka, czy kogoś takiego zna i na następny odcinek wam powiem. No i dobra, koniec tego dobrego. Możecie napisać w komentarzu hashtag talerzowanie. A ja już kończę ten odcinek. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie i oczywiście oglądajcie do końca. Ja się z wami żegnam, do następnego, cześć.